Witam. Ten film będzie o twierdzeniu Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa. Jak brzmi twierdzenie Pitagorasa? Jeżeli trójkąt jest prostokątny, to suma kwadratów długości przyprostokątnych jest równa kwadratowi długości przeciwprostokątnej. To jest tekst. W takim razie tak. Mamy trójkąt. Jest trójkąt. Znaczy zakładamy, że tutaj jest kąt prosty. Dla ułatwienia oznaczyłem sobie, że no tutaj jest łatwo zobaczyć, że tutaj jest trzy jednostki, tutaj są cztery jednostki. No tego boku nie znamy, bo jakoś idzie tak na ukos, prawda? Znaczy to jest trójkąt pitagorejski, tutaj będzie pięć, ale zaraz do tego dojdziemy. A więc tak, e, może narysujmy rzeczywiście te kwadraty, jak te kwadraty będą wyglądały. Czyli tak, tutaj jest coś takiego jak e, rysowanie wielokąt foremny. Wielokąt foremny, no i sobie zaczynamy rysować, czyli tak, raz, dwa i tutaj jest wierzchołki cztery, czyli w taki sposób to jest ten kwadrat na, tej, na tym najdłuższym boku, na przeciwprostokątnej. Rysujemy znowu wielokąt foremny, ciach, ciach i znowu ma cztery, czyli tutaj mamy kwadrat i jeszcze jeden kwadrat, ciach, ciach i znowu cztery, czyli mamy tutaj kwadrat. Czyli skoro tu był bok cztery, no to mm, łatwo policzyć, że pole tego kwadratu to będzie cztery razy cztery, czyli będzie szesnaście. Skoro tutaj był yy, bok trzy, to jest trzy na trzy, czyli bok yy, kwadratu trzy, to pole będzie trzy razy trzy, czyli dziewięć. Natomiast ile wynosi pole tego yy, kwadratu na przeciwprostokątnej? Znaczy najpierw musimy wiedzieć, jaka jest długość tej przeciwprostokątnej. Oczywiście ja mogę poprosić program, żeby mi to sprawdził, bo tutaj jest coś takiego jak yy, yy, mierzenie. Gdzie to było? Yy, odległość? Gdzieś tu w każdym razie, o, odległość, odległość. I teraz tak, widzimy, że jak sobie zaznaczę od punktu A do punktu B, o, <laughs> to mi napisało pięć. Znaczy sprawdźmy w takim razie jeszcze od A do C. A tu jest cztery i od B do C to tu jest trzy. Prawda? trzy, cztery i tu wyznaczyło pięć. Znaczy pięć to, no znowu, nie każdy może zaufać, że tak jest, no ale musicie mi uwierzyć, że tak <laughs> jest. Eee, To, to oczywiście pole wynosiłoby, skoro by to było pięć, to by było pięć razy pięć, czyli było dwadzieścia pięć. No i wtedy wszystko pasuje, dlatego że mm, jeżeli mamy dziewięć dodać szesnaście, to jest równe dwadzieścia pięć. Czyli wszystko gra. Natomiast czy tak w rzeczywistości jest? No, czy można by to było sobie mm, sprawdzić na przykład czym? Cyrklem, prawda? Okrąg o, tym, o danym środku, cyrkiel, cyrkiel.
A tutaj możemy sobie... O, ciach, ciach. Widać? Mm, i teraz, a, znaczy tutaj, że jest pięć, znaczy ja musiał tutaj zaznaczyć. I skoro, a, skoro stąd dotąd, czyli ten promień tutaj jest pięć, no to tutaj wyraźnie widać, że tutaj jest też pięć. Czyli ten jest, znaczy tak, tak się zachowuje rzeczywiście trójkąt prostokątny. A, a czy to tak zawsze było? Czy, czy, czy tu jest kąt prosty? Znaczy, można było sobie tam sprawdzić, że jest rzeczywiście kąt prosty, bo tutaj możemy gdzieś sprawdzić e, kąt, o, tu jest kąt i musimy trzy punkty, znaczy, czyli ten punkt, ten punkt i ten punkt. No i tutaj widać, że jest dziewięćdziesiąt, znaczy może tak nie widać, ale musicie mi uwierzyć, że jest dziewięćdziesiąt. Natomiast co by było, mm, gdybyśmy chcieli manipulować tym trójkątem? Otóż tylko w trójkącie prostokątnym to, to się dzieje. Dlaczego? Dlatego, że jak zaczniemy tutaj manipulować, to proszę zobaczyć, gdybyśmy doszli do takiego przypadku, że to by był taki trójkąt, no, równoboczny, prawda, mniej więcej. No mniej więcej równoboczny, bo tu jest cztery, jeden, ale no to musimy jeszcze o jedno, o, o cztery. Teraz jest równoboczny. No to teraz tutaj na każdym boku tego trójkąta mamy kwadrat, który ma takie same pole, czyli nie będzie tak, że ten kwadrat największy jest równy sumie kwadratów mniejszych. Także to dotyczy tylko i wyłącznie twierdzenia Pitagorasa. A gdzie to ma zastosowanie? E, tak naprawdę ma bardzo wiele zastosowań, bo właśnie o to chodzi, że możemy sprawdzać, czy mm, obliczać, obliczać każdy z tych boków, prawda? Czyli to, że mm, w tej chwili mamy tutaj trzy i cztery i pięć, no to to tylko służy do, temu, do tego, żeby dowieść. Natomiast w praktyce może być tak, że my możemy sobie wyliczyć, ile musi być, żeby było ok, prawda? Żeby, czyli mając trzy wielkości, znaczy tutaj są trzy wielkości. Jedna przyprostokątna, druga przyprostokątna i trzecia przyprostokątna. Ale przeciw. Znaczy tutaj nie zajmuję się dowodzeniem. Twierdzenie Pitagorasa jest nam potrzebne do tego, że mając dane dwa boki, możemy znaleźć trzeci bok. Tak naprawdę o to chodzi. Albo udowodnić, że tam jest gdzieś kąt prosty. Tak to wygląda. Dowodów na twierdzenie Pitagorasa jest podobno nieskończenie wiele, ale nie chodzi o to, żeby tutaj udowadniać, tylko wiedzieć, jak je wykorzystać i że coś takiego istnieje. Dziękuję za uwagę.